Dziś będzie o możliwych kolejnych próbach poprawienia spektaklu w Formule 1. Będzie o wielkim teście ewaluacyjnym w Alpine, a także parę słów na temat sytuacji Micka Schumachera. No i parę innych tematów też poruszę. Zapraszam na kolejny ósmy bieg. Na krótki przegląd newsów z ostatnich paru dni Was chciałem dzisiaj zaprosić. Zaczniemy sobie od tematu, wokół którego mam wrażenie, że było ostatnio całkiem głośno i cały czas jest, bo to jest sytuacja dosyć zmienna. Ekipa Alpine planuje zrobić prywatny test. Pierwotnie ten test wygląda na to, że miał być po prostu częścią tych wielkich przygotowań Oscara Piastriego do wejścia do Formuły 1, no ale wiemy, jak wygląda sytuacja z Oscarem Piastrim. Alpine teraz nie chce mu tych testów dawać, no bo przecież nie będzie poprawiała formy kierowcy, który za chwilę pójdzie do bezpośredniego rywala. No ale jednak chcą jakoś z tego okienka skorzystać. No i pojawiły się informacje na Racing News 365, ale też na motorsport.com, że Alpine przeprowadzi test nie dla jednego kierowców, a dla kilku. I być może będzie to taki test, w którym Alpine będzie oceniało, kogo ewentualnie mogą zatrudnić. Ale patrząc na skład kierowców, który ma w tych testach się pojawić, to chyba nie tylko o to chodzi, ale o tym za chwilę. Na początek wypowiedź Laurenta Rossiego, czyli szefa ekipy Alpine, który powiedział na temat tego miejsca drugiego obok Estebana Ocona, że musimy znaleźć kierowcę, który od razu będzie przywoził punkty, nie będzie potrzebował czasu na aklimatyzację. Mówił to w kontekście kierowcy, który teraz jeździł w F2 całkiem z dobrymi wynikami. Chodzi o Jacka Doohana. No i Rossi powiedział, że to jest mega talent, ale chyba może być jeszcze dla niego za wcześnie. Bardziej go byśmy szykowali na jakieś kolejne lata, a lepiej, gdyby on się otrzaskał w jakimś innym zespole. No i w każdym razie właśnie przed Grand Prix Singapuru ma się taki test odbyć. Test sprawdzający. No i zaczęły wyciekać informacje dotyczące tego, kto tam ma się pojawić. No i pierwotnie w ogóle to wśród tych kierowców, którzy tam mieli pojawić się, był Sebastian Vettel. Co jest dosyć zaskakujące, bo Sebastian Vettel, jak wiemy, z Formuły 1 się pożegnał i to pożegnanie wyglądało na takie ostateczne pożegnanie. A tam nagle nazwisko Sebastiana Vettela gdzieś się przewija. Ostatecznie dziennikarze, którzy najpierw o tym poinformowali, później powiedzieli, że nie, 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 jestem Sebastianem, to jednak wcale, wcale nieprawda, jednego na tym teście nie będzie, ale jednocześnie, słuchajcie, Sebastian Vettel podczas ostatniego weekendu powiedział, że Tu cytat. Jak będą jakieś oferty na stole dotyczące Formuły 1, to zobaczymy, jak się będę czuł w danym momencie. Teraz jestem szczęśliwy, że będę mógł spędzić trochę więcej czasu z dziećmi. Ale jednocześnie Vettel mówi, że czas pokaże, czy nie dopadnie mnie nuda w ciągu 3 miesięcy, a może w ciągu 3 lat. Czyli to wygląda tak, jakby Sebastian Vettel wcale tak w 100% z tą Formułą 1 się nie żegnał, jakby jeszcze sobie taką małą furtkę chciał zostawić. Jednocześnie pojawiły się informacje także z Racing News, że Sebastian Vettel miał mieć jakieś takie delikatne rozmowy z Alpine w kontekście jazdy tam w przyszłym sezonie. Trochę mi się w to nie chce wierzyć, że Sebastian Vettel rzeczywiście to na poważnie rozważa, no ale czas pokaże, czy rzeczywiście <laughs> tak nie jest. Dla Alpine wydaje mi się, że byłby to kandydat idealny, bo jest to szybki kierowca, jest to kierowca ze wspaniałym nazwiskiem i wspaniałą historią, doświadczony, który od razu miałby dobre tempo, może nie zawsze genialne, ale zazwyczaj jednak dobre. W zasadzie wydaje się, że jest to kierowca idealny właśnie dla Alpine, no ale poczekajmy, bo tych nazwisk w kontekście Alpine pada więcej. Ten test ma się odbyć, to nie wiem, czy już mówiłem, na Węgrzech przed Grand Prix Singapuru. No i jeśli chodzi o nazwiska, to mamy tam tak: Nicka de Vriesa, Jacka Doohana, czyli tego młodego kierowcę, którego Alpine chce w końcu być może kiedyś wsadzić do samochodu. Oscara Piastriego też kiedyś chcieli wsadzić do samochodu. Colton Herta ma tam też jeździć, czyli ten Amerykanin, który jest szykowany teoretycznie do ekipy Alfa Tauri. I były informacje, że Mick Schumacher też tam ma jeździć. Ale ta sytuacja co do składu tego kierowców, <laughs> składu kierowców na ten test się ciągle zmieniała i teraz Mick Schumacher wypadł z tej listy i pojawił się na niej, uwaga, Antonio Giovinazzi. No i miałoby to większy sens, biorąc pod uwagę te słowa Rossiego, który mówi, że chcemy kogoś doświadczonego, no a z całym szacunkiem, De Vries, Doohan, Herta, no w zasadzie zerowe doświadczenie u każdego z nich w Formule 1. De Vries przejechał jeden wyścig, ale to wciąż doświadczenie minimalne. No i Antonio Giovinazzi pośród tych panów to rzeczywiście gość z gigantycznym w zasadzie doświadczeniem. Więc zobaczymy, co z tego testu wyniknie. Zapytacie, skąd tam nagle Colton Herta? Jeśli Coltonem Hertą jest zainteresowany Alfa Tauri, to prawdopodobnie wynika to z tego, że Alpine najbardziej to by chciało Pierre'a Gasly'ego jednak u siebie mieć, więc żeby ułatwić całą sprawę Coltonowi Hercie, to dadzą mu taki test, żeby po pierwsze Alfa Tauri zobaczyło Coltona Hertę w akcji, a po drugie, żeby Colton trochę się otrzaskał z tymi samochodami, bo może Alfa Tauri jednak chce go wsadzić do samochodu swojego w piątkowe treningi i w taki sposób nazbierać punkty do superlicencji, o czym Wam ostatnio mówiłem. Więc wygląda na to, że to jest taka uprzejmość ze strony Alpine, w kierunku Alfa Tauri, aby trochę im pomóc z Coltonem i sobie może ściągnąć Gasly'ego. Zamieszanie jest ogromne <laughs> wokół tego wielkiego testu. No a biorąc pod uwagę, że to jest ekipa Alpine, która w ostatnim czasie dobrze nam pokazała, jak to u nich jest z organizacją, jeśli chodzi o kierowców, to bardzo jestem ciekaw, jak to się wszystko zakończy. Równie dobrze wcale nie musi oznaczać to, że kogoś wybiorą z tej listy, bo właśnie jest jeszcze Gasly, jest jeszcze Daniel Ricciardo, o nim też nie możemy zapominać. Ciężko powiedzieć w przypadku Alpine, jak to się zakończy. W każdym razie zwracam Waszą uwagę na tę kwestię. Teraz chciałem przejść do Mattii Binotto, który wypowiedział się na temat Micka Schumachera na łamach no, paru mediów w zasadzie. I motorsport.com, i Racing News również. To była wypowiedź z ostatniego weekendu na Monzy. Pamiętacie, były takie informacje i to wtedy Wam też zwracam uwagę. To jest tylko jedno źródło. To, które mówiło, że Mick Schumacher nie będzie już z końcem roku kierowcą w Akademii Ferrari. No i Mattia Binotto w ten weekend powiedział, że decyzja zapadnie co do przyszłości Micka Schumachera zarówno w Haasie, jak i w Akademii Kierowców Ferrari dopiero podczas kolejnych wyścigów. Mattia Binotto dał do zrozumienia, że ta decyzja jeszcze nie zapadła. Binotto powiedział jednocześnie, że Schumacher musi się poprawić, więc no nie tylko w Haasie są średnio zadowoleni, ale Mattia Binotto no też nie może tutaj zgrywać dobrego wujka i mówić, że wszystko jest ok, bo wiemy, że do końca nie jest, ale jednocześnie Mattia Binotto, o ile nie chwali Schumachera, no to chwali innego juniora Ferrari, czyli Roberta Schwarzmana. To kierowca taki rosyjsko-izraelski, bo urodził się w Izraelu, ale wychowywał się w Sankt Petersburgu. No i ów Robert Schwarzman teraz z wiadomych względów już jakby w zasadzie chyba już będzie się trzymał tylko tego, że będzie jeździł z izraelską flagą. Robert Schwarzman ma dostać dwa treningi w Ferrari do końca tego sezonu. Pierwszy ten trening ma nastąpić podczas Grand Prix Stanów Zjednoczonych. No i Mattia Binotto naprawdę się gościa nie może nachwalić. Mówi, że to jest świetny talent, gość, który im mocno imponuje. I kto wie, to już moje dopowiedzenie, to nie słowa Mattii Binotto, kto wie, czy Robert Schwarzman gdzieś tam może za chwilę też się nie pojawi na celowniku Haasa. Chociaż z kolei Günther Steiner mówił, że on już się nie chce bawić w jakichś młodych kierowców, on chce mieć zawodników bardziej dojrzałych, z którymi nie będzie musiał przeżywać tych katuszy, które przeżywał w pamiętnym 2021 roku ze wspaniałym duetem Schumacher-Mazepin. Sytuacja jest rozwojowa, wiem, że to jest mało konkretów, ale taka jest sytuacja na tym <laughs> rynku transferowym wrze cały czas i to bardzo mocno. Zawrzało też w pewnych miejscach w sieci, gdzie gromadzą się kibice Formuły 1 po ostatnich wypowiedziach Stefano Domenicalego, czyli szefa F1, który w Corriere della Sera, włoskim dzienniku, powiedział o tym, że w Formule 1 oni cały czas myślą o tym, jak poprawić spektakl, jak poprawić ściganie.
Tu cytat. Na przestrzeni lat Formuła 1 wielokrotnie zmieniała sposób kwalifikacji do wyścigów i my nie możemy tego procesu teraz nagle przekładać na dalsze lata. My cały czas chcemy dążyć do tego, żeby mieć jeszcze więcej tego show, jeszcze więcej ekscytacji i ekstazy w trakcie weekendów z Formułą 1. No i tutaj w tym nie ma nic kontrowersyjnego, bo wiadomo, że Formuła 1 do tego dąży, ale jednocześnie Domenicali powiedział, że taki pomysł mu chodził po głowie, że w normalny weekend wyścigowy, w taki, w którym mamy dwa treningi w piątek, każda sesja powinna albo dawać punkty do generalki, albo jakieś pojedyncze kółka kwalifikacyjne, tego nie rozumiem, albo to powinny być, któraś z piątkowych sesji, kwalifikacje do krótkiego sobotniego wyścigu. Na przykład ten wyścig mógłby się odbywać z odwróconymi polami startowymi zamiast trzeciego treningu. Ten wyścig miałby się pojawić. Bo Domenicali mówi, że ta Monza choćby pokazała, że no jak kierowcy startują z daleka, ci dobrzy, i to przebijają się super i mamy wiele manewrów wyprzedzania. Zespoły F1 już całkiem niedawno na ten temat i kierowcy się wypowiadali, że to jest najgłupszy pomysł świata, żeby robić odwrócony grid w Formule 1 i ja się z tym zgadzam, akurat co do tego. To zdobywanie punktów w treningach, ja nie wiem jakby na jakiej, w sensie no, to albo to jest trening, albo to nie jest trening. To wtedy musielibyśmy zmienić nazwę, no bo albo trenujemy, co jakby co do zasady, nawet tak jak sobie spojrzymy na słowo, no to to jest trening, a nie walka o coś. Więc jestem ciekaw, jakby z tego <laughs> chcieli w Formule 1 wybrnąć. Nie wiem, co Wy o tym myślicie. Ja oczywiście jestem za tym, żeby ten spektakl w F1 był jeszcze ciekawszy, jeszcze większy. Jestem za sprintami na przykład w takiej formie, w jakiej mamy teraz, czyli tam powiedzmy maksymalnie, żeby ich było 6, 7, ale no bardzo bym chciał, żeby po prostu jakby to ściganie było bliższe, w sensie, żeby różnice między zespołami były mniejsze, a niekoniecznie my mamy teraz robić sytuację taką, że odwracamy i ci mocni będą startowali w sobotę i się przebijali gdzieś tam z końca. No nie. Kiedyś chyba nawet byłem entuzjastą tego pomysłu, ale teraz już nie jestem. Jestem ciekaw, czy wy, co wy na ten temat myślicie. I co do jeszcze takich ciekawych, słuchajcie, informacji z ostatnich dni. Kevin Magnussen będzie miał nowego inżyniera wyścigowego. Mark Slade dołączył do Haasa i będzie się opiekował samochodem Kevina i samym Kevinem od Grand Prix Singapuru. Zastąpi on Eda Regana, który się żegna z zespołem z końcem roku. No i pan Mark Slade to jest gość, który spore ma portfolio i niezłe CV. Pracował z Coulthardem, Häkkinenem, Raikkonenem, Schumacherem, Kovalainenem, Hülkenbergiem, Oconem, siedmioma kierowcami. To tak między innymi, bo jeszcze z paroma innymi też, więc no, spora zmiana dla Magnussena, ale patrząc na doświadczenie, to nie powinna być to zmiana zła. I jeszcze słuchajcie, słowo o serii IndyCar.
Mówiłem Wam, pamiętacie o tej sytuacji, do IndyCar w odniesieniu do Formuły 1, bo to jest powiązane, o tej sytuacji, która później też się pojawiła w F1, ale najpierw to było w IndyCar w tym sezonie, że jeden zespół napisał, że Alex Palou, ekipa Chip Ganassi Racing napisała, że Alex Palou będzie u nas na kolejny rok. Alex Palou napisał na Twitterze chwilę potem, nie, nie będę u Was i niczego nie podpisywałem i w ogóle się z tym nie zgadzam. I za chwilę McLaren napisał, Alex będzie u nas jeździł. Była taka sytuacja, miało dojść do sprawy w sądzie. Ostatnio były informacje, że próbują się jakoś dogadać pozasądowo. No i nagle, chwilę po zakończeniu sezonu IndyCar, piękny wyścig swoją drogą ostatni, który zresztą wygrał właśnie rzeczony Alex Palou. No i po tym wyścigu wyszła informacja, że Alex Palou zostaje w tej ekipie Chip Ganassi Racing, czyli w tej, w której nie chciał zostać. Do końca nie wiadomo, jak się dogadali i jakie są szczegóły tego całego dealu. W każdym razie McLaren ogłosił, że wszystko jest w porządku, jest sztywniutko, Alex zostaje w Chip Ganassi, u nas zostaje Felix Rosenqvist, więc jakby oni też mają kim tę lukę po Alexie Palou zastąpić. Ale jednocześnie Alex Palou dostał zgodę od ekipy Chip Ganassi, żeby testować samochód Formuły 1, jeśli to nie będzie przeszkadzało w jego obowiązkach w serii IndyCar. I za to Alex bardzo dziękował tej ekipie Chip Ganassi, mówił, że super, że naprawdę, że tak chcą mnie wspierać, więc ja u nich zostaję. Zastanawiam się, i to nie tylko są moje dywagacje, czy Alex Palou tak bardzo nie chciał odejść z ekipy Chip Ganassi, bo w McLarenie mu obiecali właśnie test F1 i czy gdzieś tam ktoś go nie zanęcił tym, że może on rzeczywiście będzie mógł do tej Formuły 1 sobie kiedyś przejść. Ale jednocześnie po chwili, znaczy po tam dłuższej chwili zobaczył, że Oscar Piastri przechodzi do McLarena, młody, zdolny, perspektywiczny kierowca, więc niekoniecznie tam dla Alexa Palou byłoby jakieś super miejsce. Więc ostatecznie udało im się dogadać, Alex zostaje w ekipie Chipa Ganassiego i też pojawiła się już oficjalna informacja, że w tym tygodniu zresztą będzie testował samochód Formuły 1 zeszłoroczny z McLarenem w Barcelonie. Przejedzie się tym ubiegłorocznym autem po raz pierwszy w życiu. W tym teście ma też brać udział Pato O'Ward, czyli członek ekipy McLarena z IndyCar. Zatem afera była wielka, wszystko zakończyło się dobrze. No i Alex Palou, myślę, że może spokornieje <laughs> trochę w kontekście takich kontraktowych ustaleń. No i mam nadzieję, że tam nie będzie żadnych tarć w zespole, że Alex rzeczywiście i ze strony Chipa Ganassiego, i ze strony Alexa będzie właśnie sztywniutko, że nie będzie żadnych tam niesnasek, biorąc pod uwagę te dość niemiłe doświadczenia. I na koniec, słuchajcie, jeszcze ważna informacja. Wczoraj, czyli w środę, w czwartek, w piątek są rozgrywane pierwsze trzy wyścigi wirtualnej Formuły 1, w której to mamy dwóch Polaków, Piotrka Stachulca i Tomka Poradzisza, więc jeśli się interesujecie, to to wiecie, ale jeśli się tym nie interesujecie, to warto sobie włączyć na przykład na oficjalnym kanale YouTube Formuły 1. Te wyścigi wieczorami są rozgrywane, są też sesje kwalifikacyjne, naprawdę fajnie sobie na to zerknąć, tym bardziej, że mamy Polaków po prostu w oficjalnych zespołach Formuły 1, tych wirtualnych. Tomek jeździ w Alfie, a Piotrek w Haasie, więc trzymamy za nich kciuki, a ja za dziś Wam bardzo dziękuję, widzimy się w przyszłym tygodniu. Dzięki, cześć, cześć.